Dziękuję dziewczyny. Jeszcze tutaj do publiczności. Dziękuję. Jak tyle face to face, to ja bym chętnie zobaczył face to face Natsu kontra Wardenga, nie? To był face to -face. Cały czas tam siedzą obok siebie, się cisną. Idą! Idą. O, to jest face to face. Oj. Wardenga cały czas tam się pusuje do Natsu Mówi, że jej nie lubi, a cały czas ją podszypuje. mnie pół po liścia! Liścia mu Zajeb mu Natsu Sywek I jeszcze tutaj do publiki. Nie. Pozdrawiamy Natsu, Sylwestra, Bardenga, z mężczyznami dostajesz w pizdę, to może właśnie lepiej z kobietą. Oooo! Oho, Bardęga! Cwaniaczku! No i taki twardy w internetach, a tutaj kurwa prawie z kobietą na face to face mrugnął. No to mamy pierwszy damsko-męski pojedynek na Fame MMA. <todgłosy>